Bartosz wysiadł z luksusowego samochodu i poczuł, jak drobny kurz z gruntowej drogi przykleja się do jego włoskich skórzanych butów. Zimny wiatr wiał przez otwarte pole, niosąc ze sobą zapach skoszonej trawy i widocznej w oddali stajni. Ale to nie miało znaczenia. Jego wzrok był skierowany na ogromną posiadłość, która wznosiła się przed nim. To nie miało sensu. Rok temu ta farma była niczym więcej, niż tylko zapomnianym kawałkiem ziemi. On sam odwiedził ją na pogrzebie jej ojca i dobrze to wszystko zapamiętał. Opuszczone pola, rozpadające się ogrodzenia, stajnia wyglądająca jak stos drewna, który lada moment ma się zawalić. Sam Dawid był człowiekiem pozbawionym ambicji i odziedziczył po nim jedynie chudego, chorego konia. Wtedy pomyślał, że to żart związany z dziedziczeniem. Śmiał się nawet ze swoimi przyjaciółmi w Warszawie, chwaląc się, że to on dostał ziemię i pieniądze, a Dawid jakiś rupieć. Ale teraz, stojąc tam, Bartosz zobaczył coś zupełnie innego. Pola tętniły życiem, a złota trawa tańczyła na wietrze. Stajnię odnowiono, rozbudowano i pomalowano na elegancki, rustykalny kolor. Stado okazałych koni galopowało swobodnie po podwórzu, a ich grzywy powiewały na wietrze. Mężczyźni na koniach pracowali z umiejętnościami wyszkolonych profesjonalistów. A w centrum tego wszystkiego, niczym król w swoim zamku, znajdował się Dawid. Miał na sobie skórzany płaszcz i buty do jazdy konnej, wyglądał, jakby był u siebie w imperium, które jakimś sposobem zbudował. Bartosz zacisnął pięści. Jak to było możliwe? W ciągu zaledwie roku Dawid przekształcił zbankrutowany kawałek ziemi w twierdzę jeździecką. Czując, jak w piersi pali go mieszanina niedowierzania i irytacji, zamknął drzwi samochodu i wyszedł przez bramę. Potrzebowałem odpowiedzi. A Dawid musiał je zapewnić. Bartosz przeszedł przez główną bramę gospodarstwa. Odgłos jego kroków był stłumiony przez miękką ziemię. Dawid, który do tej pory obserwował jednego z koni, odwrócił się, gdy zobaczył zbliżającego się brata. Na jego twarzy nie malowało się zdziwienie, lecz jedynie lekki, powściągliwy uśmiech. W końcu zdecydował się pojawić, powiedział Dawid, krzyżując ramiona. Zajęło to więcej czasu niż się spodziewałem.
Bartosz zignorował prowokację i rozejrzał się dookoła, przyglądając się każdemu szczegółowi. Robotnicy wykonywali swoje obowiązki, nie zwracając uwagi na jego obecność. Dziwnie było ich tam widzieć, tak skupionych, jakby ta farma zawsze tak wyglądała. Jakby porażka nigdy nie istniała. Co tu się, do cholery, stało? Powiedział od razu Bartosz. Skąd to wszystko masz? Dawid westchnął i zrobił krok naprzód, patrząc bratu w oczy. Nigdy nie rozumiałeś naszego ojca, prawda? Powiedział, kręcąc głową. Zawsze myślałeś, że liczą się tylko pieniądze. Ale zostawił mi coś o wiele cenniejszego. Bartosz zmarszczył brwi.
Ko.
Ten nieszczęsny koń. Zadrwił, śmiejąc się pogardliwie. Oszczędź mnie, Dawidzie. Odziedziczyłeś chodzące zwłoki. Dawid nie zareagował na prowokację. Zamiast tego wskazał na małą stodołę z tyłu posiadłości. Przychodzić. Pokażę ci coś. Bartosz zawahał się, ale ciekawość wzięła górę. Poszedł za bratem polną ścieżką, czując, jak w jego wnętrzu narasta dziwny niepokój. Coś mu mówiło, że ta wizyta zmieni wszystko, co myślał, że wie o swojej rodzinie i o sobie samym. W stodole unosił się zapach świeżo ściętego drewna i suchego siana. Późno popołudniowe światło wpadało przez szpary, oświetlając starannie zorganizowaną przestrzeń. Bartosz wszedł za Dawidem, jego oczy przyzwyczaiły się do słabego światła. Pośrodku, przywiązany eleganckim skórzanym sznurem, znajdował się wspaniały koń. Ten sam koń, który rok wcześniej wyglądał jak worek kości będący na skraju śmierci. Teraz jego czarne futro lśniło, a mięśnie były wyraźnie widoczne pod skórą. Podniósł głowę i prychnął, jakby rozpoznawał Bartosza. Niemożliwe, mruknął Bartosz, cofając się o krok. Dawid uśmiechnął się i pogłaskał szyję zwierzęcia. Nasz ojciec zostawił mi coś więcej niż konia, powiedział. Zostawił mi naukę. Zawsze jest jakaś wartość w tym, czego wszyscy nienawidzimy. Chodzi o to, aby patrzeć dalej niż tylko na pozory. Bartosz skrzyżował ramiona, próbując ukryć narastający w nim dyskomfort. Więc postawiłeś wszystko na tego konia? Zapytał niedowierzająco.
Nie tylko on, odpowiedział Dawid. Dowiedziałem się o hodowli, o szkoleniu. Uczyniłem z tego konia mistrza, jakim zawsze miał być. I w międzyczasie odbudowałem tę farmę. Bartosz poczuł, że coś ściska mu gardło. Zawsze wierzył, że pieniądze to jedyna rzecz, która pozwala osiągnąć sukces. Ale teraz, mając przed sobą brata i konia, którego wszyscy uważali za bezużytecznego, zaczął się zastanawiać, czy było coś, czego nigdy tak naprawdę nie zrozumiał. Dawid wyjął zniszczony skórzany notes i podał go Bartoszowi. Oto wszystko, czego nauczyłem się od naszego ojca, powiedział. Wiedział, że nie potrzebuje pieniędzy, ale wiedzy. A ten koń był do tego kluczem. Bartosz otworzył notatnik. Strony zawierały szczegółowe notatki dotyczące hodowli koni, żywienia, szkolenia, a nawet strategii dla przedsiębiorstw wiejskich. Jego ojciec nie tylko zaufał Dawidowi, ale także przygotował go do czegoś o wiele większego. Chciał, żebyś udowodnił swoją wartość, kontynuował Dawid. Podczas gdy ty liczyłeś na pieniądze, ja uczyłem się, jak zbudować coś od podstaw. Tego właśnie chciał mnie nauczyć. Bartosz zamknął notatnik i spojrzał na brata. Po raz pierwszy poczuł, że nie jest silniejszy z tej dwójki. A może jednak to on był prawdziwym głupcem. Ciszę braci przerwało rżenie konia. Dawid uśmiechnął się lekko. Chcesz się dowiedzieć, jak to się robi? Zapytał. Bartosz wziął głęboki oddech. Może nadszedł czas, aby spojrzeć na świat innymi oczami. Bartosz czuje, jak ciężar prawdy spada na niego niczym nagła burza. Słowa Dawida rozbrzmiewają w jego umyśle i nie może oderwać wzroku od brata. Przez lata Bartosz był nieudacznikiem, kimś zagubionym w tej dziedzinie, bez wizji przyszłości, bez ambicji potrzebnej do osiągnięcia sukcesu. Teraz jednak stanął w obliczu rzeczywistości, której nie może już ignorować. Zawsze miał wszystko do swojej dyspozycji: ziemię, pieniądze, nieruchomości. A jednak roztrwonił wszystko na bezcelowe inwestycje, próbując pójść drogą szybkiego i powierzchownego bogactwa. Tymczasem Dawid, przy pomocy zwykłego konia, zbudował imperium. Nie tylko uczynił ze zwierzęcia symbol sukcesu, ale także ochronił solidną konstrukcję, której Bartosz nie potrafił nawet pojąć. Nasz ojciec nigdy cię nie pomijał, mówi Dawid spokojnym, ale buntowniczym tonem.
Wiedział, że nigdy nie zobaczysz nic poza tym, co jest przed tobą. Słowa tną niczym ostre ostrza, a Bartosz czuje, jak w gardle formuje mu się gule. Zawsze uważał swojego ojca za człowieka, który go faworyzował i dawał mu wszystko, co miał. Nigdy nie zdawałem sobie sprawy, że jego ojciec tak naprawdę pozwalał mu stawiać czoła własnym ograniczeniom, aby mógł nauczyć się patrzeć w przyszłość w bardziej inteligentny sposób. Ale teraz wszystko wydaje się takie jasne, tak druzgocące. Bartosz próbuje wytłumaczyć sobie materialistyczną wizję, jaką zawsze miał w życiu. Chciałem czegoś większego, szybszego, bardziej, zaczyna, ale przerywa mu Dawid, który najwyraźniej nie jest zainteresowany przeprosinami. Głos Dawida jest stanowczy i ostry. A co zbudowałeś ze wszystkiego, co odziedziczyłeś? Bartosz milczy. Słowa Dawida odbijają się echem w jego głowie, a on nie wie, co powiedzieć. Przed nim stoi stadnina koni, dzieło poświęcenia. Dawid podchodzi do Bartosza ze spojrzeniem łączącym wyzwanie i mądrość. Jeśli chcesz, mogę cię nauczyć, mówi stanowczym głosem. Ale musisz zapomnieć o wszystkim, co myślisz, że wiesz o wartościach. Słowa spadają jak cicha bomba. Bartosz początkowo czuje dyskomfort i opór, ale coś w jego wnętrzu zaczyna się zmieniać. Po raz pierwszy w życiu staje przed prawdziwą szansą nauczenia się czegoś prawdziwego, czegoś, co wykracza poza liczby, poza to, co zawsze jest ważne. Przez chwilę się waha, ale chęć zrozumienia, zobaczenia w końcu tego, co zostało utracone, sprawia, że robi krok naprzód. Duma zaczyna topnieć. Zdaje sobie sprawę, że bardziej niż czegokolwiek innego, potrzebuje tego. Potrzebuje szansy na odkupienie. Dawid wyciąga rękę i podaje Bartoszowi kantar. Zobaczmy, czy potrafisz okiełznać coś więcej niż tylko liczby, mówi z subtelnym uśmiechem. Bartosz przejmuje stery. Nadal czuje się niepewnie, ale teraz miesza się to z nową nadzieją. Patrzy na konia przed sobą, jakby stał przed nową szansą, nowym początkiem.
Rozdział kończy się głębokim oddechem bohatera, gotowego stawić czoła próbie, która może zmienić jego życie. No więc, chłopaki, co myślicie o tej pełnej zwrotów akcji historii? Jeśli tak jak ja, wciągnęła cię ta fabuła, nie zapomnij dać jej lajka. Dzięki temu kanał naprawdę się rozwija i oferuje więcej treści tego typu, z historiami, które wywołują emocje i zmuszają nas do refleksji nad tym, co naprawdę jest ważne w życiu. Jeśli podoba Ci się to, co widzisz do tej pory, podziel się tym ze znajomymi. Znasz tego znajomego, który uwielbia dobre historie pełne dramatyzmu, napięcia i życiowych lekcji. Wyślij mu ten film i wspólnie rozpowszechnijmy tę wiadomość. W końcu takie historie są dla każdego, a każdy nowy subskrybent sprawia, że ta podróż staje się jeszcze bardziej niesamowita. I oczywiście, jeśli jeszcze się nie zapisałeś, na co czekasz? Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnego rozdziału tej historii i być na bieżąco ze wszystkimi nowinkami. Tutaj zawsze znajdziesz treści, które wciągną cię do ostatniej chwili i sprawią, że będziesz chciał wrócić po więcej. Nie zapomnij też kliknąć dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy opublikowany zostanie nowy film. Z każdym nowym krokiem, jaki stawiamy, społeczność się rozrasta, a historie nabierają większej mocy. Więc polub, udostępnij, zasubskrybuj i kontynuujmy tę podróż. A kto wie, może kolejny rozdział naszej historii nie będzie najbardziej zaskakujący.